Cześć widzowie, a więc nowy odcinek będzie teraz. Na początku chciałbym wam wszystkim podziękować za to, że licznie subskrybujecie mój kanał, a dziś postanowiłem zrobić specjalny odcinek na dwa tysiące obserwujących. Znaczy na początku chciałem na tysiąc, ale teraz na dwa tysiące, bo jest dwa tysiące. Wiecie, ile to jest dwa tysiące? Bardzo dużo, o tyle. I jeszcze trzy zera. Nawet dostałem gratulacje od YouTube'a. Mhm. Zaraz wam opowiem, jak to było. O, witaj PewDiePie. O, siem, siema Freeze. Co tam, mordeczko, kurczę, no, tak, tak. O, Blowek. O, mój mistrzu, siema, siemka. Och, dziękuję wam wszystkim. To wszystko dzięki wam i waszemu wsparciu. O, administracja YouTube. Miło was widzieć. Siema. No tutaj te osiągnięcie i się nie udław. Um, dużo ludzi zawiodło się moim pierwszym odcinkiem i jego zakończeniem. Chciałbym, ba- chciałbym bardzo przeprosić was za to wszystko, ale możemy to w łatwy sposób zmienić. Wystarczy tylko, że użyję mojego pistoletu teleportacyjnego. Ty głupi gnoju, czemu to zrobiłeś? Dla takich jak ty nie ma na tym świecie litości. Parszywa gnido! Ty, ty, co ty odwaliłeś? On i tak chciał zejść z tego komputera. Nie no, ty jesteś jakiś szurnięty. Teleportujesz się młodego tu psium psium z pistoletu. Mordo, on ci usunął save'a z Maca w Gothicu. Daj ten pistolet. No to cześć. No teraz mam nadzieję, że się wam spodobało. Taka puenta chyba powinna być ok, satysfakcjonująca dla was. Kontynuując, też w tym wyjątkowym odcinku pokażę wam moją starą animację. Bardzo starałem się. Nazywała się Ziomki, odcinek pierwszy. Yy, wielki, yy, wielki osiłek. Masz, widzu, siadaj, oglądaj, rozsiądź się. Wygodnie w fotelu, weź popcorn, kolę, zaczerpnij świeżego powietrza i przygotuj się na dużą dawkę znakomitego i nieszablonowego humoru. Wow. E. Hej stary, zobacz, jaka ładna dziewczyna tam stoi. No, fajna. No dawaj, zagadaj do niej. No nie wiem, trochę się cykam. Idź.
Ech. Mam pytanie do ciebie, czy chciałabyś pójść ze mną na kawę albo na spacer?
Hej ty! Mówisz do mnie, czy do mojej dziewczyny?
O, oczywiście, że do ciebie.
Do mnie, ta?
Tak.
O, to bardzo dobrze, bo chętnie bym poszedł sobie na kawę z jakimś przystojniaczkiem.
Jak chcesz, to możesz wybrać miejsce, gdzie pójdziemy.
Nie. Co ty sobie myślisz? Że jestem jakimś gejem? Spadaj, szczawiu.
I jak ci się podoba? To jest bez sensu i, i, i to nawet nie jest śmieszne. Idź do roboty normalnej czy coś, do sklepu albo gruszki. Na jakiś gruszkozbiór jedź. No. Dobra, idź już sobie już. Ale ci widzowie, co jeszcze zostali i nie wywaliłem ich za drzwi, chciałbym powiedzieć, że to jest taka jedna z pierwszych animacji i nie mam do siebie pretensji, że to jest takie okropne. Każdy jakoś zaczynał. No. Ech. Ważne jest to, aby się doskonalić oraz progresować. Tak szczerze, to ja nawet nie wiem, w jakim to programie robiłem. I chciałbym wam powiedzieć, że tło jest nawet, nawet ładne, nawet ładne, nie jest brzydkie. <clears throat> Odbiegając od tematu, chciałbym też powiedzieć, że pojawiło się parę zagranicznych komentarzy pod odcinkiem typowy serwer Aternos. Zaraz się z nimi dogadam i będę miał zagranicznych po prostu fanów. Był taki jeden rosyjski komentarz, to ja odpowiem na niego i będę miał yy, widzów też w Rosji. A? Ja одна подумала, что это украинский. O, matuszka Rosja, wódka, gopnik, хороши хардбасы, Moskwa, Adidas Krasowski. Ty какой-то nienormalny? Widzowie, to chyba znaczy, że mnie uwielbiają. Friz nie ma w Rosji widzów i co? A ja to mam. Jestem lepszy. No, więc y, chciałbym wam jeszcze tak na koniec y, podziękować wszystkim. Wiele to dla mnie znaczy. No i widzimy się do następnego y, odcinka i następny odcinek będzie y, za w zimę będzie. <laughs> Nie, no nie wiem, dobra. No, cześć.